Czas na spotkanie z kolejnym gościem. W studiu Radia 5 Dariusz Bogdan, prezes Parku Naukowo-Technologicznego Polska-Wschód Suwałki. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy.
Ósme Forum Biznesowe Pogranicza 2024 już na horyzoncie. Hasło tegorocznej edycji: Przedsiębiorstwa przyszłości.
Zero entuzjazmu w głosie pana redaktora, a to przecież jest wyjątkowa.
Nie, mnóstwo zainteresowania, bo przedsiębiorstwa przyszłości to jakieś loty w kosmos, jakieś ciekawe rzeczy, a okazuje się, że nie musi to być taki lot w kosmos. Mnóstwo pomysłów mają młodzi ludzie i to u was widać w parku nawet.
O, bardzo dziękuję za taką opinię. Rocket science to może nie jest, natomiast trzeba powiedzieć, przedsiębiorstwa przyszłości i perspektywa, którą chcemy w tym roku przedstawić, to coś naprawdę wyjątkowego. Zapraszamy jak co roku wybitnych polskich ekonomistów, zapraszamy również ludzi, którzy wpływają na opinię w różnych obszarach, jeżeli chodzi o gospodarkę, ale przede wszystkim zapraszamy przedsiębiorców pogranicza. Forum Biznesowe Pogranicza wyrobiło już sobie markę. Jest to największa impreza gospodarcza od Gdańska aż po Lublin. W związku z tym wydaje się, że w tym roku również będzie bardzo, bardzo interesująco.
No, nazwiska prelegentów już dużo mówią. Kołodko, Gomułka, Biel, Mazurek, Nawrocki, Derski.
No, to prawda. Bardzo nam zależy na tym, abyśmy stworzyli taką wyjątkowe wydarzenie. I tutaj na miejscu, w Suwałkach, żeby suwalscy przedsiębiorcy, a nie tylko, przedsiębiorcy całego pogranicza, mogli spotkać się z ludźmi, którzy dają opinię, którzy tworzą przyszłość. Dlatego staramy się zawsze zapraszać kogoś, kto dla Suwalczan, nie tylko dla Suwalczan, będzie absolutnie wyjątkowy. Ale oprócz tych osób, tych wybitnych specjalistów, o których pan redaktor powiedział, mamy strasznie dużo takich przedsięwzięć, takich paneli dyskusyjnych czy wystąpień, które zapewne zainteresują wszystkich przedsiębiorców. Od ESG, czyli zrównoważonego rozwoju i to, w jaki sposób wdrażać zasady ESG w swoich przedsiębiorstwach, transformacja energetyczna, w jaki sposób przygotować firmy do transformacji cyfrowej, sztuczna inteligencja, automatyzacja i robotyzacja procesów. Również będzie można uczestniczyć w bardzo dużej ilości warsztatów, które będą poświęcone temu, w jaki sposób na przykład skorzystać z pieniędzy z programu Horyzont 2030, czy też w jaki sposób przygotować firmę do transformacji cyfrowej. Naprawdę zapewniam, że 21-22 listopada każdy, kto przyjdzie na forum, będzie w pełni usatysfakcjonowany tym kontentem, który usłyszy.
Ja widzę, że tylko 100 miejsc zostało, czyli zainteresowanie ogromne.
Zainteresowanie w tym roku, zresztą każdego roku, jest bardzo, bardzo duże. Zachęcam wszystkich tych, którzy, przede wszystkim przedsiębiorców, ale nie tylko, wszystkich tych, którzy są zainteresowani ekonomią, wszystkim tym, którzy są zainteresowani tego, w jakim kierunku zmierza ten ekonomiczny świat, w jaki sposób zachować płynność finansową i stabilizację finansów publicznych Polski, czyli wszystkich tych, których interesuje ekonomia. Zapraszam do parku, naprawdę będzie bardzo fajne wydarzenie.
Chciałbym rozwinąć tytuł wystąpienia i spotkania z Grzegorzem Kołodko, zmiany geopolityczne, a przyszłość polskiej gospodarki, a przyszłość chciałbym dodać jeszcze tutaj regionalnej gospodarki. Będzie się dużo zmieniało na przestrzeni najbliższych lat?
Tak, sądzę, że jesteśmy, jeżeli ta rewolucja się rozpoczęła, to na pewno rozpocznie się lada chwila. Już dzisiaj to widać. Widać, nasza gospodarka nabiera tempa. Brakuje nam tutaj lokalnie, brakuje nam inwestycji, ale dzięki zmianom, które mają zajść, jeżeli chodzi o finansowanie inwestycji w strefie ekonomicznej, mam taką nadzieję, że będą tutaj nowe inwestycje na miarę oczekiwań Suwalczan. Co to znaczy? Średnie wynagrodzenie w Suwałkach jest wyjątkowo niskie, jeżeli chodzi o skalę naszego kraju. Potrzebne nam są nowe inwestycje i nowe, lepsze miejsca pracy. To nie chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie tworzyć miejsca pracy w takiej czystej produkcji, ale przede wszystkim w tym zakresie, w którym jest zarządzanie. Jeżeli zarządzamy firmą lokalnie, potrzebujemy projektantów, potrzebujemy inżynierów, a to są znacznie lepsze, lepiej płatne miejsca pracy. Dzisiaj suwalska młodzież szuka pracy w Warszawie, w Gdańsku, we Wrocławiu, czy też w Białymstoku. Natomiast my musimy stwarzać takie warunki, w których ci ludzie, którzy wyjeżdżają na studia, pozostaną tutaj. Tutaj wrócą i będą tworzyli nowe Suwałki, nową przyszłość naszego miasta. Dlatego też z panem prezydentem staramy się kultywować i każdego roku powtarzać, tworzyć, żeby to Forum Biznesowe Pogranicze było interesujące. Po to, abyśmy mogli pokazywać, że tutaj u nas w Suwałkach mamy przyszłość, tworzymy perspektywę i jesteśmy naprawdę nieźli.
Jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, które pojawiło się tutaj od słuchaczy. Mam małą firmę, czy to forum też dla mnie?
Absolutnie tak. Każdy, kto prowadzi działalność gospodarczą, każdy, kto prowadzi firmę, mniejszą, większą, zapraszamy na forum. Ci, którzy są mali albo średni, powinni być zainteresowani jeszcze bardziej. Z tego powodu, że nie zawsze mają dostęp do świeżej wiedzy dotyczącej energetyki, tego, co się w energetyce dzieje, dlaczego ceny energii są wysokie i czy jest szansa na to, żeby te ceny energii były mniejsze, były niższe.
Wszyscy ci, którzy prowadzą małe, małe firmy, muszą szukać szansy na poprawę własnej konkurencyjności. W związku z tym dla nich jest zagadnienie związane z tym, w jaki sposób przeprowadzić transformację cyfrową. Dla tych właśnie małych i średnich firm przekazem i pewnym drogowskazem jest, na pewno będzie wystąpienie pana Biela, celebryty internetowego, jeżeli chodzi o tworzenie kontentu, jeżeli chodzi o marketing internetowy. Wydaje się, że to jest niezwykle interesujące, ale nie powiedziałem jeszcze o czymś bardzo istotnym. Mamy bardzo fajne wystąpienie, w jaki sposób założyć startup w jeden dzień, w jeden weekend. Czy to magia i czy jest to możliwe, czy to jest rzeczywistość. To jest dla tych wszystkich młodych i nie tylko młodych osób, które nie mają pomysłu, a są kreatywne. W jaki sposób sprawić, aby można było wpaść na dobry pomysł, potem go skomercjalizować. Przypomnę tylko, że park realizuje program Hub of Talents 3. To jest taki dosyć wyjątkowy program, gdzie można uzyskać wsparcie, gdzie można w rezultacie dostać dotację na to, aby rozwinąć własny biznes. Przy okazji samego forum będzie też za każdym razem, każdego roku staramy się, aby prezentować jakąś suwalską firmę, jakiś suwalski startup. W tym roku będzie Success Story Waterly. Naprawdę będzie to coś wyjątkowego.
Czym zajmuje się ta firma?
Ta firma produkuje takie boje, które badają czystość wody.
Między innymi na Zalewie Arkadia czy Wigrach.
Oczywiście tam również. Ta firma uzyskała ostatnio taką bardzo prestiżową nagrodę, w związku z tym dosyć głośno o niej. No i jestem dumny, powinniśmy być wszyscy dumni z tego powodu, że to jest firma od nas, to jest firma tutaj z Suwałk. Tutaj w Suwałkach mogą powstawać znakomite, znakomite pomysły.
Po poprzednich edycjach forum może pan tak powiedzieć, że rzeczywiście komuś rozwinęła się ta ścieżka kariery, poszedł dalej, z małej firmy zaczął zatrudniać coraz więcej osób, bo nawiązała się współpraca, bo jakiś pomysł, bo jakieś dofinansowanie.
Ależ oczywiście. Dla mnie takim podstawowym, zawsze to powtarzam, bo to taka duma Parku Naukowo-Technologicznego, to jest firma Prognosis. To jest suwalski parkowy startup. Rozwija się, uzyskał bardzo, bardzo dużą skalę. No i to jest dowód na to, że no jesteśmy w stanie tutaj w Suwałkach coś kreować, coś absolutnie wyjątkowego, co może rosnąć jak pączki. No i to jest cudowne. Mam z tego tytułu satysfakcję. Gratuluję Asi i Pawłowi tego, że tak świetnie rozwijają swój biznes. Co roku są, w tym roku również będą na forum, będzie można w tym roku posłuchać Pawła Konopko w zakresie robotyzacji i automatyzacji procesów. W jaki sposób tak zautomatyzować firmę, aby płacić za energię mniej. To wydaje się dla każdego przedsiębiorcy bardzo, bardzo interesujący temat.
Powiedział pan wcześniej o tym, że również zagadnienie sztucznej inteligencji będzie poruszane. To bardzo ciekawi ludzi w tych czasach.
Tak. Samo wydarzenie jest pomyślane jako wydarzenie komplementarne, to znaczy wszystkie części o transformacji energetycznej poprzez ESG, sztuczną inteligencję, automatyzację, robotyzację procesów, czy też transformację cyfrową. Wszystkie one na siebie zachodzą. Nie można sobie dzisiaj wyobrazić świata, nie można sobie dzisiaj wyobrazić firmy bez sztucznej inteligencji. W każdym zakresie życia ona występuje. No i w ubiegłym roku na ten temat mówiliśmy, w tym roku będą temu poświęcone wykłady. Zachęcam wszystkich, na pewno będzie to ekscytujące dla każdego. Bo to nie tylko i wyłącznie chodzi o to, aby korzystać z tej sztucznej inteligencji wtedy, kiedy piszemy na przykład wypracowanie albo kiedy szukamy interesującej odpowiedzi. Sztuczna inteligencja dzisiaj przybiera zupełnie nowe formy. Implementuje się coraz częściej w procesach przemysłowych, w procesach technologicznych. No i o tym będzie na forum. Zapraszamy.
21-22 listopada Park Naukowo-Technologiczny Polska Wschód Suwałki, 8. Forum Biznesowe Pogranicza.
Zanim podziękuję, chciałbym powiedzieć, że wszystko to dzięki naszym sponsorom Mercedes-Benz, mBank. Również bardzo serdecznie tym sponsorom dziękuję. Również partnerom takim jak Urząd Miejski czy też Urząd Marszałkowski. Chciałem powiedzieć, że każdy, kto przyjdzie, będzie mógł przejechać się, potestować nowe, najnowsze modele Mercedesa i hybrydowe, i elektryczne.
Ze sztuczną inteligencją.
Zapraszamy bardzo na forum. Tak, ze sztuczną inteligencją.
Dziękuję serdecznie. Przedsiębiorstwa przyszłości. Na pewno będziemy do tematu wracać. Państwa i moim gościem był Dariusz Bogdan, prezes Parku Naukowo-Technologicznego Polska Wschód Suwałki. Dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zapraszamy na forum 21-22 listopada Przedsiębiorstwa Przyszłości.